Jestem na BFT. BFT, te co rozbierałem ostatnio na live, nie? I naprawiałem. Także <clears throat> jestem, zamontuję się. A dodatkowo tutaj jeszcze trzeba, słuchajcie, wymienić ten przewód. Tutaj trzeba wymienić ten przewód, bo tu jest połączenie takie króciutkie, a ja podejrzewam, że ten przewód gdzieś tam jeszcze pękł. O, gdzieś tam dalej, bo tutaj jest końcóweczka tylko lineczki, nie? A tam dalej jest pęknięte. Bo było takie coś, że brama jechała kawałek i się zatrzymywała na przykład, nie? No to jeżeli, słuchajcie, <clears throat> macie drut, no to warto go zmienić, tak? Bo na drucie te siłowniki długo nie chodzą, po prostu padają. Znaczy, siłownik nie pada, ale pada tylko ta, jakby wam to powiedzieć, przewód pęka i tyle, nie? Także warto właśnie ten odcinek zrobić sobie na tym. Ten odcinek zrobić sobie na lince, nie? I wtedy jest wszystko gra i burcz. O, ja tutaj wypnę tamten siłownik i tutaj, żeby nie uszkodzić przypadkiem centrali, nie? Bo będę tu odcinał. O, także zabieramy się za robotę, kochani. Tutaj zobaczcie, wyłączniki magnetyczne, bardzo fajnie. Podoba mi się to rozwiązanie. Naprawdę tutaj <clears throat> BFT fajnie to rozwiązało, że no jest to właśnie na magnesach, nie? Zimą naprawdę nie ma z tym problemu, nie przymarza nic. Bardzo fajnie się to sprawdza. Także ja ogólnie polecam. No i dobra, to zobaczymy tutaj, czy coś pękło, tak? Czy jakiś przewód pękł. Także mówię, no tutaj pewnie jest kawałek zastosowany linki, a później jest tylko drut. Chyba że się mylę, nie? Ale ja bym tak obstawiał. Ja bym tak obstawiał i zobaczcie, weźmiemy tak, sobie zdejmiemy. O, zobaczcie, tutaj jest połączenie zrobione. Fajnie jakby było tam dalej. Ja zobaczę może Coś tam zalutuję, jakąś termokurczę albo puszkę wstawię, nie? Mam takie puszki, połówki. Ale to widzicie, to pracuje, pracuje, zgina się i przestaje być przewodzony prąd, nie? Często się zdarza, często takie coś właśnie. Także mówię, ten ostatni odcinek to musi być z linku. Jak nie ciągniemy od początku linki, nie? No to chociaż ten ostatnie te 30 cm to lineczka, słuchajcie, lineczka. Zobaczcie, ładnie termokurcze zaklejone. Tutaj tylko te połączenie jest taśmą oblepione. Zaraz zobaczymy, czy problem był na tym odcinku, czy problem był, słuchajcie, na tym odcinku odtąd dotąd, czy będzie tu gdzieś problem, nie? A może w ogóle tu nie ma i faktycznie coś było z siłownikiem. Także ja biorę multimetr. Bierzemy multimetr i będziemy robić, słuchajcie, pomiary. Ściągacz do izolacji. Mam nadzieję, że to nie jest uszkodzone przy samym murze, bo będzie... Kurde, będzie niedobrze, no, jak będzie tam przy samym murze. Tak właśnie nietypowo zamontowana brama, że jest, kurde, tak śmiesznie, nie? No ale tutaj ktoś, zobaczcie, ktoś dobrze zrobił, wysunął właśnie mocowanie siłownika za zawias, żeby zachować wymiary montażowe mniej więcej, nie? Nie wiem, czy widzieliście, ale o to mi chodzi, że właśnie tutaj, zobaczcie, zawias jest i tu trzeba było zrobić dostawkę. Ktoś dobrze to rozwiązał, wystawił. Tylko fajnie, dobrze by było, jakby to jeszcze trochę było. To wtedy siłownik by był pod kątem ciągle do bramy, nie? Ale tak, zobaczcie, da się, da się. <clears throat> Także bardzo fajnie. No, mówię, albo to tutaj pękło, nie? Te połączenie. Albo gdzieś tam dalej, tylko mam nadzieję, że nie tam, no. Że to tutaj faktycznie i albo jakaś korozja, albo coś takiego, nie? Ale zaraz się przekonamy, że jest pęknięte, ale jest ok. Można się kłócić, czy coś tam, że tu nie jest jakieś tam hermetyczne, czy coś, ale słuchajcie, działało. Jakby tu był drut, po prostu to też dalej by działało przecież. Znaczy, jakby była linka, to by też działało tam. Wezmę tak. Założę tutaj z tej strony, z tamtej strony wago potrójne, a tutaj miernikiem będę mierzył i patrzył, czy jest przejście, nie? Wago. Trójeczki. Tam się odkręci.
No ale słuchajcie, też zapraszam, jeżeli te materiały są fajne, to zapraszam do lajka, subskrypcji, nie? A jeżeli są pomocne, to też fajnie by było, bo to motywuje też do takiego działania, nie? Żeby wam pokazywać, jak sobie radzić w takich różnych sytuacjach, nie? Też by było miło. <clears throat> Ja tam nie oceniam instalacji. Zobaczcie, można było się przyczepić, że o, instalator jakiś dziurę zostawił. Dziurę zostawił, to zostawił, no cóż, takie jest życie. Co można, to się zrobi. I tak wiem, ktoś napisze, że mogę to wszystko poprawić, nie? Tylko nie zawsze chce za to klient płacić, tak? Za takie jakieś tam ekstra rzeczy. Nie, nie ten. Ja tylko czasem po prostu informuję, że można było coś tam troszkę inaczej zrobić. Ale to też, kurde. Czasem, zobaczcie, automaty są zamontowane, działają po ileś tam lat, a są zamontowane tragicznie, nie? No i co? No i tyle, no. Zamontowany tragicznie, ale działa 10 lat. To znaczy, że jest, <laughs> że może być, no słuchajcie. Nie ma co tam się rozwodzić, bo to przecież tylko bramy, bramy, słuchajcie. Dobra. Bierzemy miernik i zobaczymy, czy to faktycznie tutaj będzie wina tego połączenia, czy pęknięty przewód, miernik na tak zwany brzęczek. O, i zaraz zobaczymy. Zobaczymy, czy coś jest. Bo teraz powinno być przejście. Słuchajcie, przejście. Coś nie tak zrobiłem? Przejście na każdym powinno być. Źle zmostkowałem, czy nie ten przewód? <laughs> Zaraz wezmę jeszcze jedno wago i zrobimy tak, dla pewności, bo jak się okaże, że są trzy dziabnięte, no to będę w szoku, nie? Jeszcze jeden, rozumiem, że jeden mógł się uszkodzić, ale żeby trzy? Niemożliwe, niemożliwe, słuchajcie. Tak, tu na razie zapniemy i tu. Ja tu włożę tutaj sondy od multimetru. To powinno pipczeć, pipczeć, słuchajcie, jeżeli tam jest zwarte. Dobra. Hej, co jest? To powinno przecież brzęczeć. Gdzieś przycięty przewód? No, zobaczymy, bo coś mi nie pasuje. Może tylko... O, tutaj jest tak nieciekawie, słuchajcie.
O, zobaczcie. Widzicie? Także jest przerwany przewód. O, i tutaj będzie też. Tak mi się wydaje, tu. Tu, o, tu, o. Zobaczcie. Widać? Patrzcie, przerwę. Zaraz przerwę i wam pokażę, kurde. I tutaj będzie tak samo. O, zobaczcie. <laughs> Drut jakiś taki dziwny. Nie wiem, co to za drut. Albo tak skorodował? Jakiś aluminium. Może nie aluminiowy? Albo i aluminiowy. <laughs> No i zobaczcie. Teraz <clears throat> tu już ten przewód urwałem, nie? Ale zobaczcie, tutaj jeszcze jest... No i dlatego aż trzy przewody były pęknięte. Kurde, w szoku jestem, że trzy przewody naraz pękły. I zobaczcie, mamy awarię. I no ja bym się nie spodziewał, że na lince pęknie, tylko że pęknie tutaj drut, tak? Bardzo, bardzo ciekawe. <laughs> Nieźle. O, widzicie? Ta linka pękła, tylko ja nie wiem, to jest chyba... Ni to aluminium, chyba stalowy to przewód jest jakiś taki powleczony czymś. Albo nierdzewny, nie wiem. Nie wiem, na pewno się ktoś wypowie, słuchajcie. Także już mamy awarię znalezioną. No nie spodziewałem się, że to pęknie linka, tylko kurde pęknie ten drut, nie? <laughs> Także ja robię nowy przewodzik. Nowy przewodzik zrobię. To dziabniemy. Jak znajdę może termokurcza tutaj, takiego czarnego, to może właśnie zrobię tak samo, też na termokurczach, bo tu widać, że to nie pękło, a tu pękło to. No, także można się czasem właśnie tak zdziwić, nie? Może jest gdzieś też gniazdko na zewnątrz, to będę mógł jak podpiąć. O, jest tam gniazdko. To będę mógł się wpiąć z opalarką i zabezpieczyć to połączenie. Czyli tak samo zrobię jak było, tylko gdzie ja mam przewód? Zaraz się okaże, że przewód zostawiłem w domu i się strasznie zdenerwuję. Jezus. Drut, linka. Ale miałem. Kurczę, Olek. Nie, jest, słuchajcie. A już myślałem, że będę sypał przecinkami. Że będę musiał jechać. Dobra, tutaj do tego siłownika może iść trzyżyłowy przewodzik. Tutaj 3 razy 1,5, także tak. Tam zalutuję, tylko muszę znaleźć, słuchajcie, w tym burdelu Taką termokurczę mam. Szkoda, że bez kleju, ale może znajdę z klejem. Gdzie to było? Gdzie to było? Tutaj ta nie. No i co, chyba tam zostanie puszka, mi się wydaje. Do puszki się zrobi połączenie, bo tutaj też raczej nie będę miał. Tutaj centrala TS970 po naprawie. Często padają w nich transformatory, akurat w tej wersji jest właśnie transformator, nie? Ale są też wersje 970 chyba 1, tak? Gdzie już tam jest sekcja zasilania na zasilaczach impulsowych, na zasilaczu impulsowym, wiecie? No kurde, chyba nie będę miał. A tu jeszcze zobaczę. Znaczy wiecie, jakbym dobrze poszukał, to i bym znalazł te termokurcze z klejem. No i nic, będzie wersja na puszkę chyba. Na puszkę. Tak, tu nie ma, nie ma. Tu nie ma, takie termokurcze to bym sobie odpuścił. Tu jeszcze może coś być, ale nie widzę. Tu może coś. Gdzieś miałem właśnie takie zwinięte z klejem, słuchajcie. Termokurcze, ale coś się zgubiły. Coś się zgubiły. Kto szuka, nie błądzi. Kto szuka, nie błądzi. Tu można ładnie. Jedynka to krańcówki. Dwójka to plus siłownika. A trójka minus. Mówię, tak mi tutaj łatwiej, bo od spodu celować to kurde. To też trzeba się naschylać. No i dobra, to mamy. Tu bolec wypadł. No, zobaczcie, tutaj wchodzi bolec. O. I to idzie tam. Szczypce do ściągania zegarów. Kluczyk też mam.
Gdzieś tu były szczypce. No. Muszę kupić gdzieś jakieś lepsze szczypce. Jakbyście mieli jakieś do polecenia, to napiszcie w komentarzu. Tu ogólnie jeszcze brakuje. Słuchajcie, tu jeszcze brakuje podkładki trochę jednej. Bo tu ogólnie są dwie podkładki. Jedna grubsza, druga cieńsza. Ogólnie siłowniki trzeba pamiętać, że te muszą być praktycznie idealnie w poziomie, bo jak nie są, to przy rozsprzęgleniu one potrafią... O, zobaczcie, kluczyk. Przy rozsprzęgleniu potrafią ciężko, ciężko chodzić, jeżeli właśnie się tego nie zastosujemy, nie? Teraz złapane. No i dobra, bo tak jak pracuje siłownik, to tego tak nie czuć, nie? Ale <clears throat> dopiero właśnie jak jest rozsprzęglony, to my to czujemy, nie? To wtedy właśnie jest taki, wtedy może być problem, nie? A tak oto. Dla pracy siłownika to może tak właśnie nie wpływa, bo to jest inne przełożenie sił. No i dobra, to na pewno nie przecieknie. W sumie na pewno to Kopernik nie żyje. No ale co? <clears throat> To mamy, to zostało nam podłączyć tam w centrali. I warto by było po takim czymś zaprogramować po prostu centralę od nowa, nie? Także co? Tak, tu odpinamy wago, te co ja zapiąłem do testów. Wpinamy się, słuchajcie, 40. O, tu powinien być tylko radio. Gdzie ten BFT? Bo mogę tam... O, jest. <clears throat> Na kabelki zrobić, nie? Ale nie chcę się. No i dobra, tu wczytujemy bardzo prosto. Tylko trzeba tak. Naciskamy OK. Kilka razy, tak? Bo jak będziemy pojedynczo, no to przechodzimy wtedy przez takie długie menu. Ale tak, wchodzimy pod radi. Klikamy ADD, naciskamy Hidden Button, to jest dwa jednocześnie. Wtedy tam się zmienia. I naciskamy przycisk pilota i jest. Jak jest pilot nieoryginalny, to jest ciężko, nie? Ogólnie.
Zaraz zobaczymy. No i zobaczcie, tutaj są złe kierunki, także <clears throat> zaraz to zamienimy, tak? To cofnę. I zmienimy tam kierunki silnika, bo tam otwieranie jest zamykaniem, a zamykanie otwieraniem, nie? A tutaj, żeby zmienić kierunki, <clears throat> żeby tam się już nie bawić, to tutaj wtyczka i zamieniamy dziesiątkę i jedenastkę. Także nie ma co się bać, jak jest właśnie taka sytuacja, tylko chwilę pomyśleć, przeczytać sobie instrukcję, później właśnie sprawdzić sobie na fotkach, czy to też właśnie dobre są kierunki, nie? To też łatwo właśnie zobaczyć, bo jak na fotkę ten będziecie mieć podpięte siłowniki, nie? To jeżeli będzie źle, to na przykład na zamykaniu foto nie będzie działać, a na otwieraniu będzie działać, no to już wiecie, czego szukać, tak? No, to jeżeli właśnie będzie działać Wam odwrotnie, że na otwieraniu będą działać fotki, no to już wiecie, co zrobić, po prostu odwrócić sobie kierunki silników, tak? Sprawdzić zakładki, to jest chyba oczywiste, po której stronie macie zakładeczkę od bramy, nie? No i dobra, teraz zobaczymy, ale mi się wydaje, że teraz już będzie dobrze. Zasprzęglę automat i to powinno pierwszo ruszyć. Tak się dzieje i później tamto. Zaczekamy, aż zrobi cykl do końca, bo teraz widzicie, jedzie strasznie powoli, bo myśli, że już wcześniej dojechał, ale coś widzę, że lampa nie działa, ale mi się wydaje, że tutaj już lampa jest żarówkowa. Tak, jest żarówkowa i się spaliła żarówka. No. No i tak, zaraz ja zbieram ten Majdan i lecę na następną awarię. No i zobaczcie. Zamykamy tamto pierwsze, bo tu jest zakładeczka już z normalną prędkością. Zaraz je trochę tam nasmaruję tą śrubę pociągową, bo tutaj warto smarować. No i tyle, nie? Fajnie, udało się, wszystko działa. Także można zakręcać. Także do następnej awarii, trzymajcie się. No i słuchajcie, jak takie właśnie, a jeszcze bym zapomniał, jak takie filmiki są dla was pomocne, jak omawiam jakieś tam szczegóły, to napiszcie komentarz, dajcie łapkę w górę, to naprawdę nic nie kosztuje, a słuchajcie, a mi pomaga naprawdę zwiększenie zasięgów, pomaga. Także do następnego, trzymajcie się.